Cześć, widzowie! Dzisiaj właśnie też odcinek z Grand Theft Auto Single Player. Pokażę wam dzisiaj mój garaż Michaela. Michael. Oj, niechcący wyszłem, sorry. Ja sam nie wiedziałem, co się stało. Dopóki sobie tego nie uświadomiłem. Znaczy, no nieważne. Chciałem wam pokazać auta, które niedawno sobie stuningowałem. Znaczy Bugatti Veyron niedawno i takie jedno. XF chyba właśnie się nazywa. No i to jest tak, tu jest Bugatti Veyron. Tu jest Bugatti Veyron. Właśnie, on jest fioletowo-białe. Piękne jest. Oczywiście dym spod opon też fioletowy. Tu jest takie fajne też autko. Dym spod opon różowy, no i różowy-zielone. Tu też tak samo Zentorno, spod opon dym różowy i różowo-zielone. W ogóle Zentorno mają te fajne, fajne spoilery. No i tu jest właśnie takie XF, takie połysk ma taki fajny, perłowy. I ono kosztowało 700 tysięcy. Zentorno nie pamiętam, to gdzieś 145 tysięcy, a to milion. No i właśnie tak. No i koniec materiału. Poproszę, żeby pod tym filmem było 15 łapek w górę. Będzie następny odcinek.